Witam w kolejnym odcinku Kulturalnego Zamku. W miniony weekend obchodziliśmy 30. jubileuszowe Kaziuki Wileńskie. Tym razem, ze względu na okrągłą rocznicę, rozbudowaliśmy program artystyczny. Ulicami miasta przeszedł orszak króla Kazimierza, której przewodziła młodzieżowa orkiestra dęta z Gryfic oraz barwna grupa artystyczna z Gdańska i Wrocławia. Centralnym punktem dnia był konkurs kulinarny na potrawę kuchni kresowej. Do konkursu kulinarnego zgłoszono 12 potraw kuchni kresowej, z których aż 8 zostało nagrodzonych przez jury w składzie Mateusz Gessler, Grażyna Zaręba-Szuba oraz Beata Ociepa. Po konkursie odbyło się wielkie gotowanie potrawy kresowej przez Mateusza Gesslera. Kucharz przygotował aż 300 porcji dla zgromadzonej publiczności. W niedzielę 13 marca o godzinie 19 zapraszamy do kawiarni Czytelnik na koncert Maćka Tachera. W czasie koncertu każdy zakupiony produkt w kawiarni zasili puszkę, z której cały dochód zostanie przekazany na pomoc ludziom z Ukrainy przebywającymi w Świdwinie. Jurorka konkursu kulinarnego, który odbył się w czasie 30. Kaziuków Wileńskich, pani Grażyna Zaręba-Szuba przekazała swoje autorskie książki kucharskie oraz dziecięce na kiermasz pomocowy dla uchodźców. Cały dochód ze sprzedaży książek zostanie przekazany na ten cel. Książki do nabycia w kawiarni Czytelnik. Pani Grażynie bardzo dziękujemy i zapraszamy do zakupów. W dniu 7 kwietnia o godzinie 19 zapraszamy na wernisaż malarki Malwiny Dzwonkowskiej. Wernisaż początkowo miał się odbyć jesienią 2021 roku wraz z wernisażem prac uczestników letnich plenerów malarskich z panią Malwiną. Niestety, z racji panujących w tamtym czasie obostrzeń, wernisaż został odwołany. Mamy nadzieję, że tym razem wernisaże dojdą do skutku i będziemy mogli się spotkać z panią Malwiną oraz z młodymi, aspirującymi malarzami. Niezmiennie zapraszamy do śledzenia naszego profilu na Facebooku, gdzie na bieżąco umieszczamy wszystkie informacje o wydarzeniach.